Rafał Dudziński, Independent Video Press. Ze mną jest pani.
Joanna Krzysztofik, dobry wieczór.
Witam. Specjalnie prosto ze studia Korwin, z wiecu wyborczego. Postanowiłem panią Joannę zapytać, dlaczego pani popiera Korwina-Mikke.
Ponieważ jego poglądy pokrywają się w większości z moimi. Głównie chodzi tutaj o zmniejszenie podatków i radykalne zmniejszenie biurokracji, która moim zdaniem jest zbyt rozdęta, przez to, przez co nasze państwo jest droższe i obywatele żyją w, w dość dużym ubóstwie.
Mhm. Ile procent zdobędzie partia Korwin?
Nie wiem, ja tak szacuję, że w granicach pięć do dziesięciu procent, ale może wyżej, bo ostatnio,
Mhm. Mhm.
że tak powiem, nawet niektóre sondażownie są dla nas łaskawe. Aczkolwiek ja, ja sondażom nie wierzę, ale myślę, że ludziom mogą ci, którzy, ci, którzy się na nie powołują, to mogą się nimi sugerować.
Mhm. Yy, postawiłem, proszę panią, sto złotych na Miriam Szadet. Czy wejdzie do Sejmu?
Myślę, że tak. Jest to bardzo, jest to bardzo energiczna i rzeczowa kobieta z tego, co zdążyłam <laughs> zauważyć.
Dlaczego?
I bardzo dobrze, że pokazu- pokazuje akurat w sprawie tych uchodźców, że prywatna pomoc charytatywna, no i te, tego typu sprawy jest bardziej efektywna. No bo ci ludzie, którzy, których ona sprowadziła do Polski tam z Afryki, czy z, z tych terenów, o których była mowa, no nie sprawiają takich problemów, o których słyszymy w internecie, tak jak na przykład ostatnio była to sprawa, nie wiem, to chyba było we Włoszech, że jakaś lewicowa tam działaczka, która pomagała właśnie uchodźcom, została, że tak powiem, no wiadomo, co kilku, kilku tam uchodźców z nią zrobiło.
Mhm. Mhm. Mhm.
I organizacja, w której ona pracowała, zmusiła ją, aby ona tego nie zgłaszała na policję.
Mhm.
Tylko do, dopiero po kilku dniach się na to zdecydowała, jak, jak czytałam. Oczywiście nie należy przekreślać wszystkich uchodźców, bo co innego e, uciekać się przed wojną i prześladowaniami, czy e, za pracą, a co innego udawać się gdzieś, żeby, mówiąc kolokwialnie, wszynać burdy albo, albo podejmować jakieś działania terrorystyczne na przykład.
No dobrze. Yy, proszę panią, media głównego nurtu mówią, że pan Janusz Korwin-Mikke jest faszystą, że nienawidzi kobiet, że nienawidzi osób niepełnosprawnych, a ja tymczasem twierdzę, że to jest nieprawda. Dlaczego właśnie media głównego nurtu robią seanse nienawiści do pana Janusza Korwin-Mikke i do działaczy partii Korwin? Dlaczego tak jest?
No jest to <laughs> taka kwestia, że kobiety i osoby niepełnosprawne są traktowane przez część polityków głównego nurtu mediów jako, mm, jakby to powiedzieć, maskotki, które mają ich promować. Co do wypowiedzi mm, pana Janusza o kobietach niepełnosprawnych, ja no, od paru lat zapoznaję się z nimi wszystkimi i nie uważam, żeby były one... Oczywiście nie ze wszystkimi muszę się zgadzać, ale nie uważam ich za jakoś obraźliwe. A proszę mi wierzyć, ja się potrafię solidnie obrazić, <laughs> tak nawiasem mówiąc, więc jeżeli te wypowiedzi yy, mnie nie obraziły, to już jest dobrze.
No to... E, Z tego co wiem, to pani chyba nie kandyduje do Sejmu.
Kandyduję z miejsca dziewiętnastego w okręgu warszawskim.
O, przepraszam, pomyłka. E, Ja bym pani chciał życzyć e, wszystkiego najlepszego. E, Rozmawiałam z bardzo szlachetną kobietą, panią Joanną.
Joanna Krzysztofik.
Bardzo szlachetna osoba. Życzę pani wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia i pomyślności.
Dziękuję uprzejmie.
I życzę mandatu posła.